Cześć wszystkim, ja jestem Grzechu, witam Was na vlogowym kanale Fabryka osiemdziesiąt jeden i dzisiaj zaczynamy, jest poniedziałek, zaczynamy nie od pakowania paczek Waszych zamówień z weekendu, a od sprawy związanej z namiotem, ponieważ no, w ostatnim namiot, w ostatnim namiocie, w ostatnim odcinku wiecie, że namiot się mój ten stoiskowy połamał i jadę teraz sprawdzić profile aluminiowe, jak to one będą wyglądały cenowo, to znaczy zorientowałem się już w internecie, ile to kosztuje. I koszt wychodzi mniej więcej dziewięćset złotych za materiał, nie licząc jeszcze śrubek i tak dalej, i tak dalej. Ale patrzyłem, ile kosztuje nowy namiot, taki solidniejszy tej firmy, e, namiot, który widziałem e, ostatnio będąc na zlocie w Jeleniej Górze, no to piątkę trzeba lekko położyć, to taki trzy na sześć namiot. Także na razie zorientuję się, jak tutaj na miejscu mnie w Legnicy w hurtowni aluminium jest z dostępnością, tutaj sobie mogę wjechać, jest z dostępnością profilu aluminiowego w wymaganych odcinkach, żeby nie generować za dużo odpadów. Tylko czy ta hurtownia jest otwarta? Chyba jest. Dobra. Zapraszam na odcinek. No i niestety nie ma ani na stanie, ani możliwości zamówienia tutaj w tej hurtowni. Także trzeba się posiłkować teraz internetem i zaraz dzwonimy do Centrum Stali E U. No a przy poniedziałku już teraz na spokojnie wracając do paczek, bo profile się zamawiają. No do znudzenia chyba ta koszulka już się pojawia w odcinkach, ale też jest licznik polonezowy i co? I znowu maluchowy, i znowu maluchowy. Wszystko przez e, <laughs> Graczyka, który pokazał się w tej koszulce na jednym ze swoich filmów. Także dzisiaj kilka sztuk wysyłam. Kilka sztuk sprzedało się od razu z tego wzoru. Sprzedało się e, na zlocie, e, podobnie tych. Także no, trzeba się zatowarować znowu na kowary. Także to zaraz będziemy jeszcze prasować kolejne sztuki, tych, których rozmiarówek zabrakło, a te zaraz pakuję. I lecą, lecą do klientów, do swoich nowych właścicieli. Mam nadzieję, że będziecie z nich zadowoleni. Pamiętajcie, prać, prasować na lewej stronie do czterdziestu stopni pranie. No i może, może nie wirować.
I cytrynka, oliwka, tomato.
Naklejeczka i leci w Polskę. Dawno Wam rameczek nie pokazywałem, to dzisiaj pakuję akurat taki wzór ze złotym V osiem. Ktoś kiedyś zapytał, czy można zrobić takim pod Jeepa Grand Cherokee, bo tam był chyba złoty emblemat, ten Cherokee był napisany czy coś, także tutaj takie dwie rameczki dzisiaj lecą. A w międzyczasie tu się wycinają takie tematy.
A tu się drukują, no ledwo widać, a tu się drukują takie zaślepki do profili, które już jadą do mnie do namiotu, a wyglądają w ten sposób i będą wstawione w profil na końcach, tak jak w tym nowy ostrz, tak jak w tym, w tych pierwotnych rurkach. Także jutro mam nadzieję, że to przyjedzie, przynajmniej tak mi powiedziano, że przyjadą. Sorry za hałasy z tyłu, ale się pracuje się. No i będzie można zacząć to przerabiać, ten namiot. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Czy ja się dobrze na to przygotowałem. No i kilka chwil później trzy mniejsze i trzy większe tabliczki do powieszenia na budynku gotowe. A tak w środku tygodnia jeszcze takie zamówionko wysyłam. Chcę Wam pokazać. Naklejka taka informacyjna na słupek do Poloneza z ciśnieniem w ogumieniu, jakie powinno być do normalnego Poloneza. Do traka wersja też jest, ona się troszkę różni. Wklejka na kierownicę żelowa piętnaście na trzydzieści milimetrów i na słupek C zrobione zgodnie z oryginałem. Widać tutaj taki raster, naklejeczki Karo, kolejny komplecik w Polskę leci. Cieszy to, że jeszcze dbacie o te Polonezy, że, że chcecie, żeby ładnie wyglądały i miały takie elementy dekoracyjne też ładnie, bo to moim zdaniem taka wisienka na torcie. A przy okazji jeszcze pakowania jednego z waszych zamówień, to takie naklejki chciałem wam pokazać. Taki komplecik dedykowany do Cinquecento, do Seicento, do komory silnika. Nie są to chyba wszystkie naklejki, bo powinno być jeszcze o klimatyzacji, ale taki podstawowy, nazwijmy to komplecik, czyli tutaj, gdzie mamy e, naklejkę dotyczącą paska rozrządu, tutaj wiadomo kąt pochylenia świateł, tutaj mamy na zbiorniczek wyrównawczy i tu ogólne takie niebezpieczeństwo. Także takie naklejeczki serwisowe do Cieniasa, do Seicento są dostępne u mnie też, jak najbardziej zapraszam. No a dodatkowo jeszcze do włoskiego auta taka wlepka Made in Italy i Unleaded Fuel, naklejka znana właśnie z Cieniasów i z maluchów, z elegantów, przyklejana nad wlewem paliwa.
A całości dopełnia, dopełniają rameczki, Forza Italia, włoska barwa. Także fajny komplecik, myślę, dla fanów włoskiej motoryzacji. Przyjechały dzisiaj profile, także można się będzie powoli zacząć zabierać za namiot. Zaraz sprawdzimy, jak zaślepka tu pasuje. No i cóż, wchodzi elegancko, ciasno. Yy, ranty nie są już takie ostre teraz w dotyku, po cięciu tego profila, także no chyba będzie to spełniało swoje zadanie. A tu jeszcze dla porównania yy, ułamana rurka stalowa w przekroju, jak widać. No przekrój podobny, jeżeli chodzi o gabaryty. Może ten aluminium profil jest troszkę szerszy, bo ma nie dwanaście i pół, a piętnaście milimetrów, ale sama grubość ścianki. Myślę, że teraz namiot bazujący na takich profilach aluminiowych to już no troszkę dłużej mi posłuży niż, e, niż, te, niż ten <laughs> stalowy, że tak powiem. Będzie troszkę cięższy na pewno, bo więcej materiału jest, mimo że gęstość materiału jest mniejsza od stali, ale jest go znacznie więcej. Także, ale będzie pancerny. Będzie pancerny. No i dobra, profile są, tylko tak jak widzicie, kąt prosty przy cięciu, średnio zachowany, dlatego teraz trzeba to poprostować. A jeżeli to mi nie wypali, to jeszcze awaryjnie jest stary namiot pierwszy, tylko że mniejszy, trzy na trzy. Ale jego trzeba odszczurzyć, bo sobie trochę stał w piwnicy. Pająki gdzieś go przyatakowały. Także na pewno trzeba go będzie przeprać, ale póki co walczymy z tymi profilami. No ładnie, pocięli ładnie. Dałem ciała przeokrutnie. Nie zmierzyłem, ile ma profil w namiocie, bazując na tym, co mi kiedyś pani powiedziała, że no to sto czterdzieści są, proszę pana, te profile, sto czterdzieści. I tak zamówiłem, profile aluminiowe sto czterdzieści, a się okazuje, że ten oryginalny profil w namiocie ma sto czterdzieści dwa i pół. I tak tu teraz otwory wypadają, że powinny być <laughs> tuż za końcem tego nowego profilu, ale już wiem, co zrobię. Już wiem, co zrobię. Mógłbym zrobić, powiercić otwory wcześniej, ale jest ryzyko, że, to znaczy ryzyko, jest pewność, że namiot się nie napnie, w sensie plandeka na górze, nawet jeżeli te nożyce będą bardziej ściśnięte przy rozstawianiu. Dlatego teraz no, ciut więcej będzie musiała drukarka podrukować i troszkę inne te zaślepki, nie takie jak, nie takie jak tutaj już jest zamontowana, tylko dłuższa i z otworem sto procent wypełnienia wydruku, odpowiednie ułożenie na stole i wtedy namiot będzie przykręcany przez taką tutaj wkładkę z peta. Z peta, w sensie z materiału P E T G. Także przekonstruowanie tego namiotu będzie trwało jednak trochę dłużej, ale zrobię to, kurde, zrobię to.
Ale to się tam pięknie drukuje, jak to się drukuje. sto procent wypełnienia, końcówka taka wciskana, profil, który się okazał za krótki przez mój błąd, ale za to teraz będzie no może, może solidniejsze. No mam nadzieję, mam nadzieję. P E T G to powinien wytrzymać, uciągnąć, ale ładne kolorki się kurczę porobiły, jak tutaj podświetliłem to latareczką. Mm-hmm. W druku trzy D fajne jest to, że można sobie zrobić element i sprawdzić, jak to działa w praktyce. I tak widzicie, są trzy kolejne wykonane po sobie. To już jest prawie idealne, jeżeli chodzi o zamontowanie, ponieważ w zależności od tego, ile materiału tutaj ustawicie, żeby wypływał w tej ostatniej warstwie, bo można dać więcej niż sto procent, to z, względem projektu zmienia się też wtedy tutaj grubość tego elementu. I mimo projektu jedenaście milimetrów, tak jak jest wewnętrzny yy, przestrzeń w profilu, to tutaj tak naprawdę mamy jedenaście przecinek cztery, jak zmierzymy. No nawet jedenaście czterdzieści dziewięć, czyli te, o tutaj jedenaście czterdzieści trzy, czyli gdzieś te cztery dziesiąte części milimetra troszkę więcej jest materiału i teraz to delikatnie trzeba będzie liznąć szlifiereczką, żeby weszło to w profil, ale jest już to prawie finalnie taki element, jakbym chciał. Ewentualnie w projekcie poprawię, zdejmę dwie dziesiąte i, i nie będzie trzeba już potem nic poprawiać. I tak zrobię. To będzie już chyba czwarty, piąty element, któregoś nie drukowałem, ale ten będzie finalny, też z przesuniętym otworem, także profile jeszcze będzie można ciutkę skrócić i, i to montować i będzie super, kurczę, będzie naprawdę super. To jak wejdzie tu w środek, tak to będzie na końcu. Kawał kurczę materiału, także to nie ma opcji, żeby to puściło. Mam nadzieję. <laughs> Mam nadzieję. Ten namiot już swoje przeżył, ale awaryjnie jeszcze jedną imprezę zrobi. Także teraz tylko go trzeba przepłukać. W sumie tak wam powiem, że ta konstrukcja jeszcze nie jest zła. Da się to przenieść jedną ręką. I go sobie teraz wyniosę na słońce, żeby on sobie wysechł. To wszystko jest ok. Także tutaj wleci nowa czapka i będzie taki mniejszy drugi namiocik.
A potem może dokupi się drugi trzy na sześć i będzie też, i też będzie dobrze. Chwila, moment, będzie suchy, tak szybko paruje. Mamy tu w Legnicy taki sklep metalowy. Zresztą w, u was w miastach też na pewno takie są, gdzie można takie rzeczy jak nakrętki M sześć samokontrujące kupić sobie o właśnie na taką małą garść. I tam są jeszcze śruby, podkładki, wkręty, no różne różności, narzędzia i tak dalej. I teraz, gdybyście pojechali do jakiegoś marketu na, na C albo na L, to kupilibyście takie nakrętki spakowane w dziesięć sztuk i zapłacilibyście ile? siedem? osiem złotych? Może dziesięć. A tutaj dajcie znać, jak myślicie, ile zapłaciłem w tym takim metalowym sklepie, jak ja to nazywam. Ja wam powiem na koniec odcinka. No tu proszę, Patrykowa lawetka, którą kleiłem rok temu. Wszystko się elegancko trzyma. Nic widzę nie odłazi, także, także yy, chyba dobrze jest. Szlifiereczka, a tutaj już finalnie osadzone. E, pierwsze poprawione, no już można powiedzieć ostateczne. Ostateczna wkładka siedzi, e, siedzi dosyć mocno w tym profilu. Przekonstruowałem nieco tą wkładkę, odsunąłem troszkę otwór od krawędzi tutaj, a przez to, że mm, przekonstruowałem ten element w tą wkładkę, to tutaj trzeba trzy i pół milimetra jeszcze zebrać, ale zaraz będzie można przetestować, jak się zrobi pierwszą parę takich, z takich profili, jak to w namiocie siada. No, ale pięknie to tutaj siadło. Elegancko. Będzie pan zadowolony, mam nadzieję. I do tego jeszcze teraz podkładeczka, drugi profil, podkładeczka metalowa i samokontrująca. Jak będę miał drugą rękę wolniej, to będzie łatwiej. Wiecie co? To wygląda tak, jakby miało działać. Tu już przykręcone. Tu też pospinane. Tu wyprostowane. Jeszcze teraz ten krzyżak wymienimy, gdzie jest kolejna druga walnięta. No i będzie można przetestować. No i wygląda, że działa. Bardzo ładnie, panie Grzegorzu, bardzo ładnie. Tu trzeba będzie tylko wymienić dłuższą śrubkę ciutkę, ale tutaj też minimalnie. Tu jest ok. No, to teraz jeszcze cała reszta. Yy, dwadzieścia cztery liczyłem, że są łącznie takie X-y. Zrobiłem dwa na razie, ale materiał jest na całość. Tylko podrukować jeszcze te wkładki. Dobra, yy, koniec tematu namiotu na kanale, przynajmniej na razie. Dobra, mamy piąteczek, komora silnika Fiata, zaraz go podlejemy troszkę benzynką, akumulator podpięty. Był odpięty, żeby się nie rozładować i zobaczymy, czy nie trzeba go będzie prostownikiem wspomóc.
Muszę tą gruszkę w końcu założyć, żeby go z mocnego gazu nie podlewać. Oj, się rozlało. Przy okazji reklama się zrobi, bo dostępna ta naklejka jest w ofercie. Jeżeli szukacie na taką obudowę, to to są... O, i tutaj można zmienić, założyć tą nową już dorobioną. Dobra, idziemy go zaraz, spróbujemy odpalić. Co, panie Fiacie? O, jeszcze sobie zblokowałem kierownicę. E, żywy prąd nawet jest taki dosyć znośny. No i co? Ssanko? Paliwa na widok Mudrewicza? Zagadał, żyje. Elegancko. Troszkę któryś zaworek tam, e, czekajcie. Chyba trzeci wydechowy troszkę cyka. Dobra, zaraz się przejedziemy tym klamotem. Kawka wypita. Można pojechać e, tam na spotkanie szybciutko, ale sobie właśnie przypomniałem niedawno, jaka to była zawsze radość latem. Klapnąć sobie w krótkich spodniach na to nagrzane słońcem piękne siedzisko w skórze z plastikowej świnki. Także tak, czysta radość w momencie, kiedy jest blisko trzydzieści stopni, a czarne przyjmuje słońce jak wściekłe. Ja Was teraz montuję tutaj na fotel pasażera i bez komentarza mojego żadnego pojedziecie ze mną chwilę, posłuchacie tysiąca dźwięków w tym Fiacie, bo tu wszystko to dodatkowe wyposażenie wydaje różne dźwięki, także kawałek się ze mną przejedziecie, a potem jeszcze powiem Wam słów parę kilka na temat tego konkretnie egzemplarza.
Dobra, parę słów o samym Fiacie. Zrobimy z nim jeszcze odcinek, pojedziemy kiedyś, sprawdzimy legnickie miejsca filmowe. Dlaczego filmowe i dlaczego tym Fiatem? Bo ten Fiat w filmie jednym zagrał, w filmie najlepszy. Te miejscówki Wam pokażę, ale na, najpierw jeszcze parę słów. Fiat jest oczywiście wzorowany na radiowozie, nie był to prawdziwy radiowóz, ale wyposażyłem go tak jak mogłem, żeby ten radiowóz nawet w środku też przypominał. Także mamy T W S dwieście jeden, powinien być tak naprawdę T W R, symbolu nie pamiętam, ale jest to urządzenie, dzięki któremu można było tutaj poprzez megafony i szczekaczkę raz, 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 raz. To milicja obywatelska, to zgromadzenie jest nielegalne, proszę się rozejść. Właśnie w ten sposób można było komunikaty nadawać, można też było puszczać propagandowe nagrania, włączając się tutaj w to wejście. Kolejny element, panel sterujący od radiostacji. Tak właśnie był mocowany, może uchwyt troszkę inny, ale jest dorobiony tak na wzór oryginalnego. Kanały do wyboru, jakieś wywołania i tak dalej, wiadomo, druga osobna gruszka. Tutaj tak naprawdę chyba taka słuchawka telefoniczna powinna być. Ja ją gdzieś mam, ona tutaj była w tym miejscu montowana. Głośnik właśnie od tej radiostacji, także komunikaty można było tutaj słyszeć. Pozostałości po, że tak powiem, cywilnym samochodzie, czyli Safari piątka, dołożyłem obrotomierz. Z drugiej strony dołożony jest przez poprzedniego właściciela ekonomizer. Prosty patent, przewód podłączony do kolektora dolotowego i zamienia to na wskazania, pokazuje podciśnienie w kolektorze dolotowym i jednocześnie no, działa jak ekonomizer. Tarcza starego typu do zatrzymywania, typowo milicyjna. No, C B Radio to już moja wydumka. Kiedyś z tym jeździłem, słuchałem, co tam, jak się więcej autem jeździło, to kierowcy ciężarowych aut zawsze mieli coś do powiedzenia, nie zawsze coś ciekawego. Kolejny element, włączniki. W tym miejscu były oryginalnie montowane i ten uruchamia sygnał błyskowy, ten uruchamia sygnał dźwiękowy. Tego, tych sygnałów oczywiście na drogach publicznych nie można y, używać, ale mogą być wyposażone samochody w te sygnały pod warunkiem, że są zarejestrowane jako auto zabytkowe. Ten Fiat taki właśnie jest. Żeby nie było, żółta tablica, tak jak żółte papiery ma właściciel tego auta. Nie no, żartuję. Z ciekawostek jeszcze, a ogólnie o Fiacie. osiemdziesiąty piąty rok, także on jest troszkę stylizowany na ten starszy. Raz, że ma chromowane przednie kierunkowskazy, to już w ogóle jest bazarowy wymysł. Znaczek też y, powinien być już F S O, bo jest to tak naprawdę F S O tysiąc pięćset, a nie polski Fiat.
No i reszta jak we Fiacie, no silniczek sobie cyka, gdzieś tam gra e, zaworkami. A z ciekawostek bagażnikowych, e, tak powiedzmy, to mamy tutaj ścianę autografów. Osoby, które mi się tutaj wpisały, są na pewno przez Was znane, a przynajmniej być powinny, jeśli lubicie polskie seriale, polskie komedie. Pierwszy autograf zdobyłem od pana Mieczysława Hryniewicza, czyli zmiennikowego Jacka z serialu Zmiennicy oczywiście. E, niech się dobrze dzieje, zmiennik Mieczysław Hryniewicz. Panie Mieciu, pozdrawiam serdecznie, jeśli pan to jakimś cudem ogląda. Mam nadzieję, że jeszcze będzie okazja do spotkania. Z panem Bronisławem no już się niestety nie spotkamy, ale pana Bronisława miałem okazję, miałem przyjemność odwozić kiedyś do Wrocławia, także troszkę pogawędziliśmy. Pan Bronisław Cieślak, czyli oczywiście serialowy y, porucznik Borewicz. No i kolejny, kolejne trzy autografy. Teraz widzę, że brakuje mi jednego, a była okazja zdobyć. Dla Super G Krashan Bachmaranjara, ale se, żeś se pan nazwisko wymyślił. Pan Piotr Pręgowski się wpisał. Popatrzcie, tutaj jest napisane tak. Gdy w sklepie pusto, w głowie kaszana, niech ci się przyśni morda kraszana. No i kolejny autograf od pani Ewy Błaszczyk, czyli zmiennikowego udawanego Mariana Koniuszko, czyli Kasia się wpisała. I faktyczny Marian Koniuszko. Tylko teraz tutaj tak widzę, że pan Marcel Szyttenhelm się wpisał Marian Koniuszko, czyli Marian Koniuszko. Być może go wtedy zagadałem i, i takiego e, dwa razy tak samo się wpisał. Wiadomo, pewnie chodziło mu po głowie, żeby wpisać Marcel Szyttenhelm jako Marian Koniuszko, a przynajmniej tak mi się podpisał na plakacie. No także taka pamiątkowa klapa, popisana, pobazgrana, ale dla mnie bardzo ważna. Ja mam taki pomysł, żeby ją sobie e, powiesić w domu nad biurkiem, a do Fiata już mam jedną klapę e, prostą, elegancką, tam ma troszkę dziaby po poprzednim właścicielu, ale żeby tą nową klapę wylakierować, ten kolor podmienić, a tą się cieszyć na co dzień, gdzieś tam sobie zerkając w czasie pracy, bo fajne wspomnienia generuje ten Fiat i dlatego go bardzo lubię i dlatego ten Fiat ma u mnie też dożywocie. Pierwszy mój taki klasyczny, nazwijmy to samochód, no klasyczny można powiedzieć, gentleman ma czterdzieści lat, dwanaście lat jest u mnie, minęło mu to jakoś miesiąc temu na początku maja. Fajny generator wspomnień z dzieciństwa tak naprawdę. Tata jeździł dużym Fiatem, nawet dwoma, na trzecim e, prowadził naukę jazdy w samochodówce, w której później, do której później chodziłem, w której później e, pracowałem. E, kolejny Polonez, którego też znacie z kanału. E, też dlatego, że tata miał takiego, takiego Poloneza, właśnie przejściówkę, tylko że, że zieloną. No i maluchy, bo sam miałem pierwszego klamota swojego, takiego normalnego do jazdy na co dzień, jako właśnie uczeń samochodówki, to malucha. Mam nadzieję, że w swoim życiu też macie miejsce na takie fajne generatory wspomnień, bo to się chyba najbardziej liczy. Wspomnienia, bo do tego zawsze można wrócić. Życzę Wam tego, żebyście na takie coś mieli miejsce, fundusze i całe zaplecze, które jest temu potrzebne.
Kończymy ten odcinek. Wpiszcie proszę, kto dotrwał do końca. Dziękuję Wam bardzo za to, że dotrwaliście do końca i oglądacie te moje, moje filmy. Jeśli się podobało, zostawcie jakiś komentarz, e, na przykład o treści duży Fiat. Niech tak będzie dzisiaj w tym odcinku. Ja Wam bardzo serdecznie dziękuję za obecność, e, lajki, komentarze i tak dalej, i tak dalej. Dzięki, trzymajcie się, do następnego. Cześć, hej, pa!